Okej, mamy to, tym razem na serio. Australia jako pierwszy kraj w historii wprowadziła zakaz social mediów dla osób poniżej szesnastego roku życia. Czy zakaz social mediów dla nieletnich to jest generalnie dobry pomysł, czy jednak nadmierna kontrola i utrata wolności? Co myślicie? Od dziesiątego grudnia prawo zobowiązuje największe platformy jak TikTok, Instagram, Facebook czy YouTube do zablokowania kont użytkowników, którzy nie ukończyli szesnastu lat. A firmy, które nie dostosują się do przepisów, muszą liczyć się z ogromnymi karami. Do pięćdziesięciu milionów australijskich dolarów za każde naruszenie. Według danych rządowych nowe prawo dotknie miliony kont nieletnich. To gigantyczna zmiana w globalnej polityce internetu. Oficjalny cel? Ochrona dzieci przed negatywnymi skutkami mediów społecznościowych, czyli presją rówieśniczą, hejtem, uzależnieniem, algorytmami. Oczywiście z drugiej strony pojawiają się też wątpliwości. Krytycy zwracają uwagę na to, że weryfikacja wieku to duże wyzwanie, czy wystarczy I D albo selfie. Zakaz może popychać młodzież do korzystania z V P N-ów albo kont na rodziców. A przede wszystkim kwestia wolności słowa. Czy państwo powinno regulować, co możemy oglądać, a co nie. Jednocześnie Australia poinformowała, że inne kraje mogą pójść jej przykładem. My mówiliśmy o tym już jakiś czas temu na Ogarze w kwestii Unii Europejskiej. Dajcie znać, co o tym myślicie i zaobserwujcie Ogara. How?